Witamy serdecznie.
Witamy ponownie, ja jestem Dawid.
A ja Daniel, dzisiaj odcinek trzeci o trenerze, o dobrym trenerze nowej mowy i w ogóle mowy.
Dobrym trenerze. Odcinek trzeci to doświadczenie. Czy trener, terapeuta, nauczyciel mowy powinien mieć doświadczenie jakieś już w tej branży, w tym zawodzie, w tej dyscyplinie, pomagając komuś.
No właśnie. I co to właśnie znaczy, że ktoś ma doświadczenie
Że jest doświadczony.
w tym temacie?
Tak, na przykład może to być osoba, która kiedyś sama miała ten problem, tak na przykład my, i mamy też doświadczenie, będąc w problemie bloków mowy i jąkania.
Tak.
Czyli doświadczyliśmy tego cierpienia, upokorzenia przez ten problem.
Dokładnie, gdzie te sytuacje właśnie, te sytuacje, gdzie wiemy na przykład, jak taka osoba się może zachować, jaki ma problem, co myśli, jak ma ciężko.
Tak. Ale też doświadczenie na przykład później w rozwiązywaniu tego problemu.
No.
Są metody, są takie, już mamy o tym odcinki, nie?
Tak.
Programy treningowe, że nawet osoby, które mają ten problem dalej, jąkają się, blokują, pomagają innym.
Tak. Pomagają.
Takie zrzeszenia. Nasze zdanie nie do końca to jest dobre, ale o tym inny odcinek.
Tak.
Więc osoba, która już umie panować nad mową, jak mówić spokojnie, płynnie, ma doświadczenia. I teraz, czy to wystarczy? Otóż nie wystarczy wcale, bo jeszcze jest doświadczenie pomocy różnym osobom z tym problemem.
No właśnie.
To, że ktoś pokonał swój problem, to wcale nie czyni go doświadczonym, żeby pomagał jeszcze innym osobom, bo być może mają tak samo jak on.
Tak. <clears throat> Tak, bo też oczywiście do tego jest potrzebna wiedza, czyli to co było wczoraj w tym odcinku o wiedzy. No jednak to doświadczenie jest kluczowe, prawda, żeby było, no ale jednak wiedza jest też bardzo ważna. Ale to doświadczenie właśnie dzięki temu, że będzie miał trener, buduje to, o czym było w pierwszym odcinku, czyli empatię do kursanta czy do klienta. No bo dzięki temu, że on dokładnie wie, ma te doświadczenia w głowie, ma te sytuacje, no to wtedy ta empatia jest na jeszcze wyższym poziomie.
No i zaufanie się pojawia.
Tak.
Zresztą, któż z Was nie chciałby iść do doświadczonego nauczyciela, lekarza, prawnika, czy do nowicjusza?
Tak się nawet mówi.
Wiadomo, że chcemy iść do kogoś, kto lepiej się na tym zna.
No ale ten młody trener, specjalista, terapeuta też chce się rozwijać.
Mhm.
Więc co powinien zrobić? No, pracować i przyglądać się pracy doświadczonych trenerów.
Dokładnie. I od tego właśnie są staże różne, czy praktyki, prawda, w różnych dziedzinach.
I czasem to trwa bardzo długo.
Mhm.
Nawet sam Michał Anioł przecież spędzał w dzieciństwie lata, nawet płacił za to, żeby być przy mistrzach.
Tak, dokładnie.
Jego ojciec płacił, żeby tylko Michał Anioł mógł patrzeć i coś tam robić na ściankach, jakieś pewne elementy.
Mhm. Dokładnie.
Bo to właśnie uczy tego doświadczenia w tym zawodzie, żeby później stać się mistrzem. I tak samo osoby, które mają aspiracje, ale są jeszcze młode, gdzieś są jeszcze na studiach, ale już czują, że chciałaby pomagać innym osobom z blokami mowy i jąkaniem, no powinny uczyć się przy doświadczonych trenerach i specjalistach czy terapeutach.
Mhm.
Również idźmy dalej w drugą stronę.
Mhm.
Logopedzi, którzy mają negatywne doświadczenia z jakąś metodą, co powinni robić?
Tak. Te negatywne, dokładnie. Tak, te negatywne, no to akurat jest często, jak chodzi o blokady w mowie, na plus, ponieważ taki logopeda na przykład, jak ma doświadczenia, że stosował dane metody, dane terapie różne swoje takie logopedyczne na osobach, które mają problem z jąkaniem, z blokadami w mowie, no to on wie dobrze, że one są czasami wręcz albo przeważnie całkowicie nieskuteczne, no i musi szukać dalej, więc taka osoba wtedy ma jeszcze większą motywację, żeby się dowiadywać, na czym polegają te blokady mowy i ten ESBS cały, prawda, czy ten cały zespół emocjonalnych blokad, a nie tylko trzymać się stricte tego jąkania, gdzie uczył się o tym na studiach. Więc ma to doświadczenia negatywne, ale ma to przełożenie właśnie na to, że ma większą motywację, żeby uczyć się teraz czegoś więcej niż tylko tej podstawowej wiedzy, którą uzyskał na przykład na studiach.
Tak. Jeśli natomiast jeszcze jesteście poszukującymi trenera, specjalisty, terapeuty, bo macie problem, czy wasze dziecko ma, no to co trzeba zrobić, żeby dowiedzieć się o doświadczeniu? No najlepiej zapytać się
Mhm.
o jakieś rezultaty tych treningów. Niech ktoś udowodni, że już się zajmował tym problemem i pomógł komuś, a jeszcze lepiej połączyć się z kimś, czy telefonicznie, czy napisać do kogoś właśnie nawet maila, czy na Messengerze, do osób, które właśnie stosują dany trening, metodę, cokolwiek i potwierdzą, że ta osoba rzeczywiście ma doświadczenie w prowadzeniu całego planu treningowego, czy całej terapii, nazwijmy to jakkolwiek chcecie.
Tak. Mhm. Tak. Mhm. Mhm.
I wtedy nabierzecie bardziej większego zaufania do tej osoby, że to nie będzie całkowity nowicjusz, że przyszedł, otworzył sklepik, otworzył mini szkołę i chce przekonać.
Mhm. Mhm.
Nie, no jednak jest pewna historia bycia profesjonalistą w tym, albo przynajmniej doświadczeniu, więc nie bójcie się zapytać o to, jak będzie wyglądał ten trening i czy na przykład już były wcześniej osoby jakieś, czy jest jakaś historia.
Mhm. Mhm. Tak.
W przypadku nowej mowy, no ta historia jest bardzo bogata, bo nowa mowa w Polsce już ma prawie 20 lat
Mhm.
i nie tylko jest w Polsce, ale też w innych krajach, więc doświadczenie trenerów pod tym względem jest bardzo duże.
Mhm.
Oczywiście stale się uczymy, stale coś nowego, czegoś nowego się dowiadujemy, nie tylko o blokadach mowy, ale o pewnych narzędziach, które ułatwiają plan treningowy, ułatwiają realizowanie tego planu.
Realizację, tak. Mhm.
I na przykład technologia ówczesna bardzo pomaga.
Z każdym rokiem właściwie się polepsza i stwarzają się coraz większe możliwości, coraz łatwiej się uczy nowej mowy, coraz przyjemniej i tak dalej.
Tak.
No i też taki aspekt, jak chcecie na przykład zobaczyć jakieś sytuacje, scenki czy doświadczenia właśnie, aby mieć takie przykłady żywe, na czym polegają te blokady, a także doświadczenia stricte w nowej mowie, no to zobaczcie oczywiście na całą naszą serię filmików, którą mamy na naszym kanale. Jak na przykład sobie tak przeglądniecie różne nasze filmiki, to też tam występują różni kursanci nasi, czy mamy tych kursantów, czy ojcowie, więc tam możecie zobaczyć te doświadczenia właśnie, aby też budować swoją taką wiedzę na ten temat właśnie poprzez te różne przykłady osób, które trenują nową mowę. Także myślę, że krótko tak opowiedzieliśmy, na czym polega właśnie to doświadczenie, aby być dobrym trenerem mowy, bo jednak jest to również podstawa, aby trenować. Także dziękujemy dzisiaj za uwagę i zapraszamy na kolejny odcinek, który będzie jutro.
A jutro powiemy o przekonaniu trenera, terapeuty do tego, co uczy. Czy jest przekonany, że to przyniesie jakiś rezultat, jest przekonany do skuteczności tych swoich działań.
I dlaczego on jest przekonany. Tak jak na przykład my. <laughs> Także dziękujemy, do jutra.
Dziękujemy Wam. Cześć.